Ola, a tym razem Szafa Fana po raz pierwszy ląduje w Ekwadorze, bo koszulkę popularnej drużyny z tego kraju zdobyłem. Oto Emelec, koszulka i ciekawostki. Nie zapominajcie o subach z dzwonkami i łapkach w górę, bo lecimy. Żaróweczka, niebieski balet, milionerzy, elektrycy to przezwiska klubu Emelec. Klub ten powstał w 1929 roku, a początkowo w tym klubie uprawiane były tylko baseball i boks. W 1957 roku wygrali rozgrywane po raz pierwszy Mistrzostwa Ekwadoru. Emelec był pierwszym ekwadorskim klubem, który sprzedał gracza do Serie A. Chodziło o Iwana Caviadesa. Ich barwy klubowe to dość nietypowo szaro i typowo niebieskie. Na koncie mają 14 mistrzostw kraju i jako jedyni zdobywali przynajmniej jedno mistrzostwo w każdej dekadzie istnienia tych rozgrywek. Ich największym rywalem jest Barcelona, Barcelona Sporting Club z tego samego miasta, czyli Guayaquil. Estadio George Capwell to na tym 40-tysięcznym obiekcie swoje spotkania rozgrywa Emelec. Co ciekawe, rozgrywano na nim całe Copa America w 1947. Są też najlepszą ekwadorską ekipą w pucharach Ameryki Południowej. Dotarli do półfinału Copa Libertadores 1995 i finału Copa Merconorte 2001. Czas na moją koszulkę ekwadorskiego klubu Emelec. To ich pierwszy domowy trykot z roku 2017. Niebieski z szarym paskiem jak szarfą. Jest też dobrze widoczne logo klubu, producenta technicznego Adidasa i sponsora klubu. Na ramionach ciemniejsze trzy paski tego modelu Climacool. Boki oddychające została i metka, a tył całkowicie czysty. Czyste. Nie mogą być miejsca na wasze komentarze. Piszcie, dawajcie łapki w górę i suby z dzwonkami. Dziena i na razie.